Dzień dobry, tutaj Yogalena na macie. Zapraszam Ciebie na trzecią odsłonę dotyku motyla, który jest rozszerzony jeszcze o pracę mentalną. Upewnij się, że przez kilka następnych minut nikt Tobie nie będzie przeszkadzał. Znajdź ciche, spokojne miejsce. Usiądź sobie wygodnie, z prostymi plecami. Nogi mogą być skrzyżowane, nogi mogą być wyprostowane, jak wolisz. Przymknij delikatnie powieki i rozluźnij mięśnie twarzy. Dłonie z kolei połóż sobie na obręczy barkowej, krzyżując nadgarstki. I jeżeli wcześniej wykonywałaś, wykonywałeś dotyk motyla, to już wiesz, że naprzemiennie będziemy unosić delikatnie lewą, prawą dłoń w takim geście ukojenia naszego ciała, ukojenia naszego układu nerwowego. Natomiast jeżeli poczujesz, że chcesz pogłaskać siebie bardziej, skierować dłonie bardziej do dołu, do łokci, dalej do dłoni, to jak najbardziej wykonaj ten, ten ruch. I będąc tutaj, najpierw skieruj uwagę na swój oddech, poobserwuj go przez chwilę, podążając od jego początku do końca, tak aby oddech był w centrum, a wszystko inne było tłem. I za chwilę zaczniemy dotyk motyla. Pamiętaj o tym, aby być dla siebie życzliwą, życzliwym, serdecznym i serdeczną w trakcie jego wykonywania. Będąc tutaj, zacznij mentalnie powtarzać za mną. Obym była zdrowa. Obym była spełniona. Obym była spokojna. Obym odnalazła balans. Obym umiała o siebie dbać. Obym umiała stawiać granice. Obym umiała siebie wspierać.
Obym umiała mówić nie. Obym znała moje wartości. Obym pamiętała, co jest dla mnie ważne. Obym umiała siebie widzieć. Obym umiała siebie słyszeć. Obym umiała wyrażać moje emocje. Obym potrafiła komunikować się w sposób otwarty i szczery. Obym umiała zadbać o mój dobrostan, o moje zdrowie fizyczne i psychiczne. Obym czuła się piękna wewnątrz i na zewnątrz. Obym wiedziała, co jest dla mnie dobre. Obym wybierała mądrze. Obym pamiętała o sobie. Obym umiała zadbać o moje potrzeby. Oddychaj. Długim, pogłębionym, poszerzonym oddechem. I cały czas delikatnie dotykaj swoich ramion, rąk. Może poczujesz, że chcesz jedną dłoń położyć na sercu, to jest ok. A może chcesz dłonie ułożyć w jakikolwiek inny sposób, to też jest ok. Sprawdź, co ta krótka praktyka wywołała u Ciebie na poziomie serca i na poziomie mentalnym. Jak się teraz czujesz i czego doświadczasz? Jako wyraz życzliwości do samej siebie możesz leciutko unieść kąciki ust. Upewnij się jeszcze raz, że Twoja twarz jest rozluźniona, miękka.
Plecy proste, oddech płynie. I wrócimy jeszcze raz do mentalnego powtarzania wspierających Ciebie i kojących przekonań. Zaczynamy. Obym była dla siebie ważna. Obym siebie widziała. Obym siebie słyszała. Obym umiała rozpoznać moje potrzeby. Obym znała moje granice. Obym potrafiła powiedzieć nie, kiedy wymaga ode mnie tego sytuacja. Obym była zdrowa. Obym była spokojna. Obym umiała odnaleźć balans. Obym wiedziała, co jest dla mnie dobre. Obym umiała wybierać mądrze. Obym była dla siebie empatyczna, współodczuwająca. Obym była dla siebie dobra. Obym była dla siebie dobra. Obym była dla siebie dobra. Obym była dla siebie kochająca i wspierająca. Być może jest jeszcze jakieś życzenie, jakaś intencja, którą chcesz sobie powiedzieć. To jest teraz dobry moment, aby kontynuować to ćwiczenie tak, jak czujesz. Co jeszcze chcesz sobie powiedzieć? Co jeszcze chcesz sobie powiedzieć?
Oddychaj. Jak będziesz gotowa, gotów, otwórz oczy. Możesz tę praktykę wykonać jeszcze raz. Ja dziękuję. Dzisiaj towarzyszył nam Seven, który sobie troszeczkę pomruczał i który też Was swoją kocią energią wspierał. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze. Na moim kanale znajdziecie więcej takich praktyk. Wpiszcie sobie dotyk motyla i na pewno Wam się pojawią moje wcześniejsze nagrania. Dziękuję, bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi.